Tym razem start. Kierunek Głuchołazy. Południe Polski. No i start z Elbląga, ulica Ogólna. Jadę na jakąś kawkę na stację, bo widzę, zatankowany jestem prawie na fulla. I S siedem, A jeden, aż po Katowice. Później chyba trochę A cztery, z tego co patrzyłem na mapę. Daleko, bardzo daleko. Prawie chyba siedemset kilometrów mam dzisiaj do zrobienia. I siódemeczka, siódemeczka, zjazd. No i pobór biletu. Please wait. O. Dawaj bilet. I zjazd z autostrady. Amber Gold. Bileciki do kontroli. Przygotowane. Gdzie by tu wjechać? O kurczę, chyba, chyba źle jadę. Amber, Amber, tylko Amber Go. A ja potrzebuję Amber Go. Tylko Amber. Amber. Nie no, ciężko się w tym połapać. Ale myślę, że dobrze wjechałem. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Bilecik opłacony. Jadę dalej.
Głuchołazy i biała i zielona tablica. O, w jednym, to rzadkość. Właściwie chyba pierwszy raz widzę. Poszli na łatwiznę. I kolejny znak, Głuchołazy i trzy atrakcje. Za małe te atrakcje, nie zdążyłem przeczytać, co to za atrakcje. No i najważniejsze, jest w miejscowości Lidl. Na ulicy Grunwaldzkiej trzy, tam właśnie jadę. Jak już jest Lidl i Biedronka, to już jest porządna miejscowość. Proszę zwolnić, doganiasz śmierć. Nie jadę szybko. Nie dogonię jej. Nas nie dogonię. Ciągle w dół i ciągle w dół. Te Głuchołazy to chyba w jakiejś <clears throat> dolinie. W jakimś takim niższym miejscu są. Bo ciągle jadę do centrum. Jadę chyba nawet w centrum. I ciągle w dół. Mają kolej. To też dobrze świadczy o miejscowości. To nawet czynną kolej mają. Tam po prawej kawałek jakieś sto dwieście metrów. Nie wiem, czy będzie widać, jest nawet dworzec, nie będzie widać. O, ludzie nawet chodzą po torach. P K S i P K P. Dworzec. Duża miejscowość. Ja myślę, że dziesięć tysięcy bym im tutaj dał mieszkańców. To już jest trochę.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Okej. Da się zrobić. Głuchołazy Zdrój. My sobie na Prudnik pojedziemy. O kurczę, korki mają. To dobrze świadczy o tej aglomeracji. Jak są korki, to znaczy, że jest ruch w interesie. Trzy minuty do celu. I mam na pomarańczową tą trójkę, to znaczy, że są korki. Utrudnienia w ruchu.
Skręć w prawo.
Brawo. Mówisz i masz. Jest prawo.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Delikatesy Centrum. I jesteśmy na Krajowej czterdziestce. Prudnik. Kierunek Prudnik. D K, Krajowa Droga, Droga Krajowa czterdzieści. <clears throat> No i w lewo, w lewo, o, na Nysa.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
czterysta jedenaście Nysa. Na ulicę Grunwaldzką. Action. Ciekawe, co to takiego. Sklep chyba spożywczy. Lotos Optima. O, nawet pociąg jedzie. No to poważna sprawa, jak pociąg jedzie. O, sama lokomotywa pojechała. No i jest Biedronka, proszę Państwa, jest Biedronka. Bez Biedronki to miejscowość nie miałaby sensu. I dalej jest Lidl. To jest centrum wszechświata, przynajmniej Głuchołazów. Tu jest po prostu centrum handlowe. Lidl, Biedronka i Inter...
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
I Intermarché. Z tego co kojarzę. Tak, Intermarché po prawej. Tu zrobisz zakupy. No i jesteśmy na miejscu. Jest widać szlabanik. No to koniec wycieczki. Do zobaczenia na następnej. Jadę do hotelu, a przede mną góra. Wiedziałem, jak ona się nazywa, bo mi w firmie mówili, ale dokładnie w hotelu sprawdzę. Można ją zwiedzać, podobno fajne widoki. Chyba ona nawet jest na granicy polsko-czeskiej. Do hotelu mam pięć kilometrów. No ciekawe, ciekawe. Ładne widoki. Nie wiem, czy to kamera uchwyci, ale podobno jestem już w górach. Tak mówili w zakładzie operatorzy.
czterysta metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Bocian po lewej stronie nawet się nie boi. Ciąg dalszy widoków. Jakaś hacienda. Ciekawe, co to jest. Hotel? Nie.
Złote Borki. Dom seniora to jest. A, dom seniora. No ładny, ładny. Wąskie trochę te uliczki. Dróżki. Kryty basen. Trzy kilometry. A, to pewnie w hotelu. O, pokoje na wynajem. Sympatycznie. Hotel. Rondo. W lewo, proszę pana. W lewo, w lewo, w lewo. Pokrzywna. Mnie interesuje miejscowość Pokrzywna. Jest znak Pokrzywna w tamtą stronę. Hotel znajduje się w miejscowości Pokrzywna, trzy i pół kilometra. No takie górskie klimaty. Może nie takie strome górskie, ale jednak górskie. Uwaga, rowerzyści. Trzeba uważać. O, i wycieczka jakaś piesza. Do dzieci na spacer. Kolejny mostek. Rzeczka. I jedziemy dalej. No i jest miejscowość Pokrzywna. Ograniczenie do czterdziestu kilometrów. Powolutku, spokojniutko, bo tu te drogi takie wąskie. Jeszcze jeden przecinek sześć kilometra. Gdzie jest ten mój hotel? Chyba szkoła po prawej. Co to jest? Nie, to chyba jakiś dom wczasowy. I znowu mostek. I znowu zakręty. Miejscowi tu posuwają. Nie boją się. O, już widzę na G P S-ie hotel. O, pełno domków. Różnego typu domki wczasowe. Trochę dziurawa ta ich droga. No już blisko, blisko, coraz bliżej.
Villa Douglasia. A ja gdzieś,
Za pięćset metrów skręć w prawo.
ja gdzieś po prawej już dojeżdżam do hotelu. Skręć w prawo. Dębowe Wzgórze. Kompleks restauracyjno-wypoczynkowy. sto metrów. Może być. Dojazd w tunelu zieleni. Gdzie jest sam hotel? A jest, pojawił się. No, tak to wygląda.
Jesteś na miejscu.
A dziękuję, dziękuję za informację. Jestem na miejscu. Hotel trzygwiazdkowy, więc standard powinien być odpowiedni. Tylko gdzie tu stanąć? O, sobie tutaj stanę. To miejsce mnie się podoba. I na miejscu. Pokój sto sześć. No dobra. Zobaczmy, jak wygląda pokój. No powiem szczerze, że bardzo, bardzo ładnie. Ręczniki, o nawet cukierki są. Jest telewizor. Jest biureczko. Tu w tym miejscu jest biureczko. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo sympatycznie. Obsługa bardzo sympatyczna. Miła pani wszystko mi wytłumaczyła w recepcji i poprosiła o opinię użytkownika. No, kogo jak kogo, ale mnie to chyba nie trzeba prosić o opinię. I tak dużo opowiadam. Co i jak i gdzie. No dobra, a jak się włącza światło? A tutaj. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo czysto. Ciepło. Ręczników to naprawdę dużo dają. Polecam, naprawdę. Jeżeli chodzi o pokoje, to, to standard trzygwiazdkowy plus. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nie mogę się aż nachwalić. Restaurację będę musiał jeszcze zwiedzić, zobaczyć. Centrum Spa. Można sobie zobaczyć, podejrzeć, co jest w ofercie. No dobra. Idę do samochodu swoje rzeczy przytargać. A później tam, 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 tam dalej jest restauracja. Sobie się tam przejdę.
No i jest królik. Nie przypomina w ogóle królika. No ale wierzę na słowo. Ciekawe, mięso takie trochę inne. Polecam królika. Nie smakuje to jak kurczak. Nie smakuje to jak świnka. Tak jest trochę inaczej. Polecam to danie. Bardzo smaczne. Ładna pogoda będzie dzisiaj. No to czas wyjechać. Ładnie to wygląda. I do tego kompocik. Tym razem kotlet schabowy. I piwko tradycyjnie. No zobaczymy, jak smakuje. Pewnie dobre. Konfitowane udo kacze. Podane z sosem porto, czerwoną kapustą. Na ciepło i puree ziemniaczane. No może być. Zobaczymy, co to takiego. A tak to wygląda. I piwko do tego. Heineken. Jestem już na powrocie i znowu wjechałem w jakieś takie dziwne uliczki boczne. Rzepak po lewej, las po prawej, o teraz rzepak po prawej, las po lewej. Ładnie tutaj. Temperatura plus dwadzieścia dwa stopnie. Krajobrazy całkiem przyjemne.
Boczne dróżki. Samochód mało mi się nie rozpadnie na tych wyrtepach. No, ale ja tam lubię takie boczne drogi. Autostrady są wyjątkowo nudne. O, asfalt się poprawił, pewnie gmina się zmieniła na tą bogatszą. Czasami bardzo... A, chyba się gmina skończyła. Czasami bardzo wyraźnie widać, kiedy gmina się kończy i kiedy gmina się zaczyna i która ma pieniądze, a która ich nie ma. Miałem już takie przypadki, że przyjeżdżałem strasznie dziurawą drogą. Nawet film o tym zrobiłem. I wjeżdżałem później na zupełnie nową drogę, sponsorowaną przez Unię Europejską. Cały w rzepaku jestem. Ten pył, okazało się, że to jest jednak pył rzepakowy. Cały samochód mam w delikatnym, żółtym, takim lekko pomarańczowym, jak rzepak pyłku. Normalnie na mainie powinienem jechać. Jutro trzeba będzie umyć samochód z tego pyłu. Jestem normalnie zapylony. Na maksa. O. I znowu rzepak po lewej. I las po prawej. Takie małe pola rzepakowe oni tutaj mają. Jestem gdzieś między Nysą a Głuchołazami. Niestety droga bez nazwy na G P S-ie. Nie wiem, gdzie jestem. Ciężko powiedzieć. Po prostu jadę przed siebie. Tak mnie G P S poprowadzi. O, już coś wiem. Stary las. Jestem w starym lesie. Cokolwiek to znaczy. Miejscowość Stary Las. Nazwa niewiele mi mówi.